Dlaczego od wieków żadne pokolenie łowczyń nie zdobyło złotego honmoonu? Na początku filmu dostajemy historię o tym, że łowczynie od pokoleń broniły ziemi przed demonami. I nawet pod koniec tej historii możemy zobaczyć, jak złoty Honmoon otacza ziemię. Z tym, że tutaj pojawia się taki problem, że żadne pokolenie łowczyń go nie osiągnęło. Mimo tego, że one są związane duszami, co to mogliśmy zobaczyć podczas ostatecznej bitwy, kiedy dwa niebieskie punkty wśród ludzi oznaczały dusze Zoey oraz Miry. To jednak im też się nie udało osiągnąć złotego honmoonu, co to nam potwierdza bariera pod koniec filmu, która świeci na niebiesko. Za to wypowiedź Kimy potwierdza nam, że nigdy taka bariera się nie pojawiła.
Kiedy łowczynie osiągną złoty Honmoon, to będzie dla nas koniec!
Bo wiecie, gdyby kiedykolwiek się złota bariera pojawiła, to byśmy Kimy nie widzieli w tym filmie. Jednakże dlaczego Huntrix miał największą szansę na pojawienie się złotej bariery? Większą szansę niż jakikolwiek inny wcześniejszy zespół. Otóż dlatego, że one są pierwszym pokoleniem, w którym to istnieją social media i one mają światowy fanbase, a nie jak to było dotychczas tylko koreański, czyli lokalny, gdyż wcześniejsze piosenki poprzednich łowczyń nie mogły dotrzeć do wszystkich wokół ziemi, gdyż na to nie pozwalała ich dotychczasowa technologia. A jak wiadomo, złoty Honmoon ma otaczać całą ziemię, a nie tylko Koreę.